Z Hilti współpracujemy już od 25 lat. Jak tylko dowiedzieliśmy się, że Hilti wprowadza na rynek polski nową platformę akumulatorową, to wiedzieliśmy, że będzie to coś przełomowego. Właśnie dojechało do nas 110 urządzeń Nuron.
LLentab, jako jedna z większych firm na rynku hal stalowych, również jako jedna z pierwszych będzie pracowała urządzeniami Nuron. Jeden akumulator pasuje do wszystkich urządzeń. Nasza platforma akumulatorowa Nuron zapewnia jeszcze większą moc i lepszą wydajność niż dotychczas.